Powiem szczerze, że zawsze jest miło, kiedy kończą się wakacje, szczególnie dla mnie, bo tak w czasie wakacji was jest mało, a dziś możemy się spotkać i jeszcze do tego słonko świeci. Otóż na początku historia, która może się przydarzyć w każdym prawie domu. Dwóch braci, zielony i niebieski, postanowili po wakacjach zrobić porządek w domu i przepchnąć szafę. Zaczął, zaczął, mamy? Zielony zaczął. Jak się wytężył ze wszystkich sił, przepchnął szafę na odległość trzech metrów. Trzy metry. Nie, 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 nie zdołał. No i potem do pracy przystąpił y, jego brat, niebieski, i słuchajcie, zaczerpnął powietrza z całych sił i pchnął szafę na cztery metry. No, Artura nie było, więc tylko takie właśnie <laughs> skromne odległości. I otóż pytanie na przebudzenie dzisiaj. Jeśli tych dwóch braci swoje siły zgromadzą w jedno, to pytanie, na jaką odległość zielony i niebieski pchną razem tę szafę? Jeden poprzednio na trzy metry, a potem ten niebieski na cztery. Ile razem? Jak myślicie? Aha, właśnie. No, ktoś uważa może, że trzy plus cztery, ktoś podpowie z ministrantów, ile jest? Siedem wychodzi, tak. Kto uważa, że na siedem metrów? Nie ma takich, tak. No, na siedem metrów, są tacy. Kto uważa, że nawet siedmiu metrów nie dadzą rady, bo to są bracia, ciągle się kłócą. Są tacy? Nie ma. Kto uważa, że po prostu, no, no nie wiem, no dużo więcej niż siedem? A, no właśnie. Słuchajcie, rzeczywiście pchnięcie szafy odbywa się na odległość około dziesięciu metrów, czyli trzy plus cztery równa się około dziesięć. Dlaczego? Ponieważ następuje efekt synergii, tak to się mądrze nazywa, psychologicznej, czyli jeden z brat z drugim bratem tak się zawzięli i razem pchnęli szafę. Być może, że jeszcze zachodzą jakieś szczegóły tarcia, ale o tym nie mam zielonego pojęcia. Tu Tomek kiwa, że są szczegóły tarcia. No, w ten spór bardzo trudny, mechaniczno-psychologiczny, nie będziemy się dzisiaj jakoś wgłębiać szczególnie, szczególnie. Chodzi o to, że dwóch, no, że po prostu, no, to się często mówi, no niezbyt elegancko w kościele powiedzieć, kupą mości panowie, czyli dwóch lub trzech, słuchajcie, pchnie szafę, no. No pchnie szafę i to tak daleko, że po prostu budzi to nasze zdumienie.
Drugi przykład. To może z braćmi to na razie ja gdzieś tam już tych braci pożegnajmy. To są, to są kosynierzy przed bitwą pod Racławicami. Modlą się, modlą przed, razem się modlą. Ale przejdźmy do przykładu, który często trafia do naszych, do, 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 do naszych wiadomości. Otóż, słuchajcie, każdy Polak nosi na głowie rocznie pakiet zielonych banknotów. Ile Polak ma zielonych dolarów na głowie rocznie? Wyczytałem dzisiaj rano, wszystko to wiem oczywiście z Wikipedii, że nosi na głowie ciężar ponad piętnastu tysięcy dolarów. Taki pęczek dolarów nosi. Ciężar. Nawet szesnaście chyba teraz, bo ja mam stare dane. A teraz mały Chińczyk. Taką małą główkę ma, takie wszystko ma małe. Ile nosi tych dolarów? Więcej czy mniej? Kto uważa, że więcej? A, niestety. Znaczy stety, nosi tylko dziesięć tysięcy dolarów. Czyli dużo, dużo mniej niż po prostu jesteśmy bogatsi niż Chińczycy. Dlaczego jednak Chińczycy są potęgą światową? Niektórzy mówią, że już największą, no jakąś ogromną, może drugą, nie wiadomo którą. Dlatego, że to wszystko się kumuluje. Prawie półtora miliarda tych Chińczyków i każdy tam po te dwadzieścia pięć centów tam rzuci. I słuchajcie, jest tego no po prostu wielka, wielka potęga. Chodzi mi cały czas o to, że, że, że te zjawisko te, te, tego, tej kumulacji na każdym właściwie piętrze psychologicznym, ekonomicznym, tam jakimś, nie wiem, jeszcze z katiuszy strzelają, to tych, to tych rakietek tam leci na raz całe zatrzęsienie militarnym, że wtedy następuje efekt synergii, skupienia. I nagle okazuje się, że to jest wielka, wielka siła. Przejdźmy do społeczeństw. Dawno, dawno temu, kiedy no, chłopcy i dziewczęta oczywiście, no, chodzimy do szkoły, potem do drugiej szkoły, trzeciej, do, na uczelnię, potem robimy doktorat, potem robimy drugi doktorat i potem wspinamy się na przykład na Mount Everest. No i ten chłopiec czy dziewczyna się okazuje, że coś, coś nie za bardzo. No wszystko osiągnąłem w jakiejś korporacji wielkiej, pracuję, mnóstwo zarabiam pieniędzy, tylko nie jestem szczęśliwy. I dawno, dawno temu, jeszcze w naszym pokoleniu, szło się w takiej sytuacji najczęściej do babci i pytało się: babciu, no wszystko, dwa doktoraty, Mount Everest i tak dalej, praca znakomita, ale nie jestem szczęśliwy. I co mówiła najczęściej babcia? Synku kochany, wnusiu, ożeń się, znajdź sobie dziewczynę, ożeń się, potem na świat przyjdą dzieci. Człowiek samotny nie, no, no, no nie będzie szczęśliwy, nie będzie szczęśliwy. No tak było jeszcze, powiedzmy sobie, dwa pokolenia <laughs> Dawniej. A dzisiaj jakie, jaką odpowiedź dajemy temu chłopcu czy tej dziewczynie z tymi doktoratami, z tymi tam, nie wiem, zdobyczami nauki czy tam materialnymi osiągnięciami? No dzisiaj wydaje mi się, że zamiast ożeń się, załóż rodzinę, to, to, mówi, to mówimy, słuchaj, kup se psa, wiesz, <laughs> nie będziesz taki samotny, jak se kupisz psa, będzie ten pies cię budził, albo kota, tam nie wiem, chomika też można kupić, no. Potem kup sobie tego iPhone'a dwanaście z pięć G. No i, bo tam jest szybki dostęp do internetu. I potem co się okazuje, że kupujemy tego psa, kota, chomika, potem ten iPhone z pięć G, potem jest sześć G, podobno już wymyślają i tego G jest coraz więcej. Coraz więcej w moim życiu G. Słuchajcie, i to jest niestety no, dramat, dramat, który widzimy y, na przykład w Niemczech. Niemcy słyną w Europie jako kraj, który, który ma największą ilość singli, czyli takich osób, co, co same mieszkają. Właśnie są wykształcone wspaniale i tak dalej. Y, y, tu sobie wypisałem. Co trzecia osoba w, w, w Niemczech mieszka w pojedynkę, a w Berlinie odsetek singli wynosi trzydzieści jeden procent. No, bardzo mi przykro, że my z księdzem Kacprem i innymi kapłanami też ten, te, tych singli tam <laughs> ilość, o, i z siostrą Miriam, pustelniczką, no powiększamy, no, no taki, taki wybra-, taką wybraliśmy drogę. Ale rzeczywiście ten dramat y, tego, tego jedynactwa w rodzinie, potem tych singli, te, te, tej samotności, no, samotności jest, jest, jest straszne. Ale na osłodę powiem wam, co się wczoraj działo w naszym kościele, kościele o godzinie piętnastej dokładnie. Otóż był ślub pani Aneczki i pana Tadeusza, siedemdziesięciolatków. Żebyście zobaczyli szczęście tych ludzi, siedemdziesięciolatków, którzy biorą ślub i są razem, są razem. Jeśli jesteście, pani Aneczko i Tadziu, w kościele, to was gorąco pozdrawiamy. Młodą parę, siedemdziesięciolatków. Znakomita rzecz. No i, i to jest jakaś na, na pociechę, ale niestety no, często widzimy, nawet w środowisku naszym, kościelnym, jakichś osób wierzących, szczególnie to, bo tam chłopcy to tam, nie wiem, sto gram wypiją i idą dalej, ale, ale udzież, fantastyczne dziewczyny, świetnie wykształcone, wierzące, ofiarne, no, szukające nawet kogo i samotne, samotne jak pies.
Czy można coś temu zaradzić? Nie wiem, oczywiście nie śmiem żadnych rad, nawet tej rady babci. No może poza radą babcia, nie, nie, babci, że nie, nie kupujcie psa i kota i chomika, czy tam tego pięć sześć G, tylko no, no szukajcie kogoś, szukajmy w ogóle drugiej osoby, bo inaczej nasze życie będzie pasmem nieszczęścia. No i na osłodę, bo, bo trudno tak narzekać y, przez całe kazanie, na osłodę powiem wam, y, co się działo w miniony piątek. Do Warszawy zjechał Joszko Broda. Może słyszeliście, taki muzyk. Gra na wszystkim, co mu wpadnie w ręce. I Joszko Broda i jego żona mieszkają pod Lublinem i mają jedenastkę dzieci. Joszko dzwoni do mnie, słuchaj, gramy dzisiaj u prezydenta, musimy się przebrać, znajdź mi, ale nie na Bielanach, tylko tam gdzieś na Starym Mieście miejsce, gdzie byśmy mogli założyć te, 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 te uroczyste stroje. No i dzwonię do seminarium, odebrał, odebrał tę rozmowę, słuchawkę, kontakt, ksiądz rektor Krzysztof Szwarc i mówi, bardzo proszę, niech się przebiorą. No jest, skoro tak dobrze idzie, to ja od razu mówię, słuchaj, drogi rektorze, słuchaj, no to oczywiście bardzo miło, że tak przyjmujesz tę rodzinę, ale słuchaj, oni szukają na rok najbliższy, żeby chcą zamieszkać w Warszawie, dlatego że Joszko Broda y, co chwila przyjeżdża z tego Lublina do Warszawy i mówi, że prawie go w domu nie ma. No i czy oni by mogli na przykład może zamieszkać w tym seminarium, to dobry wpływ będzie na tych seminarzystów. No, wierzący, praktykujący katolicy, rodzina wielodzietna, wspaniała. No i tu, no tu już się zaczęły schody, no, no niestety podobno też Kacper, ksiądz Kacper potwierdził, że to jest niemożliwe. No to samo usłyszałem tam z, z ust, no właśnie księdza wicerektora. W związku z tym do was się zwracam, czy szukajcie, wiem, że tak na, no w tej chwili nie macie, ale Joszko Broda z rodziną gdzieś w Warszawie albo pod Warszawą chce zamieszkać na rok, dlatego że mówi, no słuchaj, nie mam je w domu. No jak może być rodzina jedenaście, jedenaścioro dzieci i ojca nie ma w domu, tylko ta matka biedna za tymi dziećmi się ugania i starsze rodzeństwo. Gdyby ktoś z was słyszał o, o takim domku pewnie pod Warszawą, to dajcie mi znać, żeby Joszko Broda i, i gromadka dzieci, jego żona mogli wspólnie zamieszkać. No i, i przechodzimy do rodziny tym samym, no, że, że podstawą, ciągle do tego wracamy, to trochę brzmi już tak podejrzanie, że rodzina to jest siła, no oczywiście wszyscy wiemy, ale to trochę truizm, ale no rzeczywiście tak jest. No kto odczuje, że ta rodzina jest bliska sobie, czasami są takie chwile. No teraz jak ten wirus szaleje, to oczywiście niektóre <laughs> małżeństwa się rozpadają, ale niektóre się wprost odwrotnie cementują, bo mają czas dla siebie. Zobaczmy, często przy wspólnym posiłku Nie mamy nawet chwili na to, żeby porozmawiać. Tylko dzieciaki, żeby kiedy się skończy te, te nudziarstwo tego obiadu i wrócę do swojego internetu. No właśnie, może wykorzystać jednak jakieś chwile wspólnej modlitwy wieczornej, krótkiej modlitwy przed jedzeniem, chwilę, żeby porozmawiać ze sobą. To przecież, to przecież jest no, no, wspaniała oka- o, o, okazja. Chodzi o to, żeby, żeby zobaczyć rodzinę wokół siebie, ludzi wokół siebie. No na przykład teraz, słuchajcie, patrz, przychodzimy do kościoła, to kolejny przykład, no to też jest wspólnota, gdzie dwóch lub trzech, albo nawet trochę więcej, tak jak tutaj, gromadzi się w imię Jezusa Chrystusa. A ja się oglądam, nie, znam ciebie. Ciebie nie znam, prawda? No i może warto spróbować przynajmniej poznać imię sąsiada. Słuchajcie, no wiem, że to <laughs> niezbyt elegancko tak o to was prosić, ale czy możemy się zwrócić do sąsiada i przedstawić się, mówiąc swoje imię? Dobrze? Spróbujmy. <laughs> Bardzo miło, łapę możemy uścisnąć. No właśnie. To jest właśnie no, najskromniejsza próba przedstawienia się, znamy się z widzenia, a teraz na, nawet troszkę poznaliśmy imiona. I wtedy rzeczywiście nasze zgromadzenie, czy rodzinne, czy, czy parafialne, czy na mszy, kiedy się spotykamy, w różnych sytuacjach, nagle z tego wydobywa się wielka, wielka moc. I co o tym sądzi święty Ignacy z, z Antiochii? To było dawno temu, w sto, około sto ósmego roku umarł święty Ignacy z Antiochii. Tak mówi, posłuchajcie. Nasz Pan Jezus Chrystus powiedział, że gdzie dwoje lub troje zgromadzi się w Jego imię, tam On jest wśród nich. Tak wielka jest moc wspólnej modlitwy. Zatem pomyślcie, bracia, no i siostry dodajmy, jak potężna musi być moc tej modlitwy, kiedy już nie dwoje czy troje, ale cały Kościół gromadzi się na Eucharystię. Dziś gromadzimy się tu, ale też pomyślmy o całym Kościele, o wszystkich ludziach na ziemi. Pchajmy szafę nie na dziesięć metrów, ale wyżej, aż do samego nieba. Amen. Wyznajmy wiarę. Wierzę w jednego Boga,